Informuję, że swojego zdania na temat mleka nie zmieniłam. Nadal uważam, że jest najcenniejszym składnikiem naszej diety o wyjątkowym potencjale immunostymulacyjnym, ale przecież nie samym mlekiem człowiek żyje. Autorem pomysłu na tę właśnie, a nie inną problematykę jest pan prezes Klemens Ciesielski. Pomysł się wziął stąd, że w styczniu na zaproszenie ministra Jarosława Pinkasa, głównego inspektora sanitarnego, zaliczyłam udział w debacie dotyczącej aktualnych trendów żywieniowych, między innymi dyskusji właśnie na temat talerza rzekomo pełnego zdrowia. Dowiedziałam się w czasie dyskusji paru ciekawych rzeczy, no niemalże szokujących. Pierwszy news, o którym na pewno Państwo słyszeliście, bo dziennikarze wypisują te głupoty od kilku lat, że krowy wydzielają takie ilości metanu, które zagrażają y, zmianami klimatycznymi i wreszcie należy z tym procederem skończyć. Od profesora, specjalisty, spodziewałam się trochę więcej informacji. Niestety moje pytanie, które brzmiało, jakie ilości metanu uwalniane są do atmosfery w związku ze szczelinowaniem przy wydobyciu gazu łupkowego, pozostało bez odpowiedzi. Drugi news, news, żelazo hemowe, uwaga, żelazo hemowe, czyli związane z białkiem, utlenia się w przewodzie pokarmowym, generuje reakcje wolnorodnikowe. No z tego, co ja wiem, a wszyscy biochemicy to potwierdzają, tylko żelazo jonowe serwowane do wszystkich produktów dla dzieci wchodzi w reakcję Fentona i rzeczywiście w czasie redukcji uwalnia wolne rodniki tlenowe. Pani profesor nauk medycznych z Centrum Zdrowia Dziecka na moje pytanie, jaki jest mechanizm uwalniania wolnych rodników przez żelazo hemowe, stwierdziła, że no przecież nie jest pani biochemikiem. No ale tak się składa, że biochemię rozumiem. Jeszcze. <laughs> Nie wiem jak długo, ale jeszcze. No i coś, co Państwa najbardziej zainteresuje. Mój największy adwersarz, specjalista od olejów i margaryn, nazwiska z przyczyn oczywistych nie podam, Usiłował przekonać wszystkich obecnych na sali, to było około trzydziestu osób, że każdy Polak powinien każdego dnia wypijać, uwaga, jedną szklankę, nie przesłyszeliście się Państwo, jedną szklankę oleju rzepakowego, bo nie ma lepszego źródła energii kwasów omega sześć, kwasów omega trzy, jak olej rzepakowy. Olej rzepakowy w opinii tego eksperta jest tak samo cenny jak oliwa z oliwek, a pod wieloma względami cenniejszy. Nie dowiedziałam się, pod jakimi względami jest cenniejszy, bo połowa obecnych parsknęła śmiechem. To tyle <laughs> uwag, tych najważniejszych. Muszę przyznać, że byłam parokrotnie znokautowana niewiedzą ekspertów, no ale żyjemy w Polsce. Żyjemy w Polsce. Można mieć tytuł, uważać się za eksperta i niekoniecznie posiadać wiedzę. Brak wiedzy nie tylko studentów naszych charakteryzuje. To jest zresztą mało pocieszające. Co do talerza. Nazwany jako talerz pełen zdrowia. Argument, dlaczego nie piramida, tylko talerz, jest przekonujący. Na talerzu lepiej widać, jakie są proporcje poszczególnych składników diety. Faktycznie lepiej widać. Więc podstawą naszej diety mają być warzywa wszelkiego rodzaju. Uzupełnieniem, spożywanym w ilości około jednej, o jedną trzecią mniej, pełnoziarniste produkty zbożowe. No jako źródło białka zwróćcie Państwo uwagę na napis na krawędzi zdrowe białka. Nie wiem, według jakich kryteriów strączkowe zakwalifikowano jako zdrowe. Zdrowe na pewno jest jajko, jest słabo widać, i ryba. Nie główkę ryby, tylko całą rybę proponują, po prostu ktoś tak zrobił zdjęcie. I owoce na deserek. Więc jak już wspomniałam, nie wiem, według jakich kryteriów do zdrowych białek zaliczono, zaliczono rośliny strączkowe, tym bardziej nie ogarniam, według jakich kryteriów do zdrowych tłuszczy zaliczono, uwaga, wyłącznie oliwę z oliwek i olej rzepakowy. Lewy róg. Używaj zdrowych tłuszczy, oliwy czy oleju rzepakowego, unikaj tłuszczy trans. Dyskusja była dosyć burzliwa, ale nie będę tu składać sprawozdania, pozwolę sobie po kolei omówić te poszczególne fragmenty talerza co do warzyw. Wiecie Państwo doskonale, że o wartości odżywczej każdego produktu decyduje zawartość białka.
I nie tylko zawartość białka, ale również zawartość aminokwasów egzogennych, których nie jesteśmy w stanie w organizmie wytworzyć. Więc zgodnie z tym kryterium ani warzywa, ani owoce, ani produkty zbożowe nie są cenne dla naszego zdrowia. Nie mają wysokiej wartości odżywczej, co nie znaczy, że należy ich unikać, ale nie mogą, z całą pewnością nie mogą stanowić podstawy diety. Uwaga.